Włochy przez pierwsze wieki swojego istnienia miały wielu właścicieli. Osada, jeszcze pod nazwą Porzucewo, była pierwotnie własnością rycerza Piotra Strachoty, potem przeszła na własność Jana Włocha, jego rodziny i potomków. W pierwszej połowie XVI wieku nazwa Włochy, pochodząca od nazwiska czy przydomka właścicieli, weszła do powszechnego użycia. W połowie XVII wieku w posiadanie dóbr włochowskich wszedł kanclerz wielki koronny Andrzej Leszczyński, prymas Polski. Wśród kolejnych właścicieli źródła historyczne podają między innymi familie Lubomirskich oraz Mostowskich, w tym hrabiego Tadeusza Antoniego Mostowskiego, ministra spraw wewnętrznych Księstwa Warszawskiego i Królestwa Polskiego. 2 lata po jego śmierci, w 1844 roku włochowskie włości nabył Andrzej Kelichen, handlowiec holenderskiego pochodzenia. Kelichenowie zastali Włochy, gdy działały w nich już pierwsze cegielnie, lecz to ich rodzinie przypisuje się znaczący rozwój gospodarczy tych terenów. Kelichenowie osiedli na ziemiach polskich już w czasach króla Stanisława Augusta. Z dokumentów wiemy, że należeli do grona znamienitych i poważanych mieszczan. Ulegli polonizacji i dbali o patriotyczne wychowanie dzieci. Byli luteranami. Dziś na cmentarzu ewangelicko-augsburskim na warszawskiej Woli znajdują się ich groby rodzinne. Kelichenowie chętnie udostępniali wnętrza włochowskiego pałacu różnym instytucjom. Jedno z pomieszczeń udostępniano na nabożeństwa dla okolicznych luteran, dopóki w 1936 roku nie przekazali działki pod budowę zboru. Dziś Kościół Objawienia Pańskiego jest filią Kościoła Świętej Trójcy przy Placu Małachowskiego w Śródmieściu. W 2016 roku, z okazji nadchodzącego 500-lecia reformacji, przy kościele wzniesiono dzwonnicę, na której zawisł jubileuszowy dzwon.
Z końcem 1928 roku Edward Kelichen przekazał działkę pod budowę szkoły podstawowej. Szkoła została oddana do użytku w 1932 roku, a 3 lata później nadano jej imię pierwszego marszałka Polski Józefa Piłsudskiego. Imię to przywrócono w 1991 roku. Podczas II wojny światowej placówka zawiesiła działalność, a szkołę zajęło wojsko. Po wojnie zdewastowany budynek został doprowadzony do stanu używalności dzięki dobrowolnym składkom rodziców, a w latach 50. rozbudowany po raz pierwszy. W 1929 roku Kelichenowie przekazali archidiecezji warszawskiej grunt pod budowę kościoła rzymskokatolickiego. Wkrótce na działce stanęła drewniana kaplica. Pierwszym proboszczem parafii świętej Teresy od Dzieciątka Jezus i męczenników rzymskich został ksiądz Julian Chrościcki. W czasie II wojny światowej więziony na Pawiaku, a potem wysłany do obozu koncentracyjnego na Majdanku, między innymi za niesienie pomocy Żydom. Dzisiejsza murowana świątynia została wzniesiona po wojnie jako wypełnienie ślubu złożonego przez księdza Chrościckiego podczas niewoli. We wnętrzu kościoła znajdują się dwa niezwykle cenne obrazy Michaela Willmana, zwanego Śląskim Rembrandtem, datowane na około 1700 rok. Tuż obok kościoła rozciągają się tereny klubu sportowego Przyszłość. Powstał jesienią 1928 roku jako Stowarzyszenie Młodzieży Przyszłość, a kilka miesięcy później rozegrał swój pierwszy mecz zakończony remisem 1-1 z drużyną RKS Znicz Pruszków. W 1938 roku klub otrzymał tereny przy dzisiejszej ulicy Rybnickiej. Dziś wyczynowo działa w nim wyłącznie sekcja piłki nożnej, ale przed laty funkcjonowały też sekcje siatkówki, koszykówki, piłki ręcznej czy tenisa stołowego, a mecze z Towarzystwem Gimnastycznym Sokół, poważnym rywalem Przyszłości, wzbudzały niemałe emocje wśród Włochowian. Przyjrzyjmy się koncepcji miasta ogrodu. Lata 20. XX wieku przyniosły miejski plan zagospodarowania Włoch, co było początkiem realizacji koncepcji. W 1925 roku rozpoczął się proces parcelacji rozległego majątku Kelichenów, w wyniku którego część ziem właściciele przekazali pod wspomniane świątynie czy szkołę.
W momencie, gdy eksploatacja gliny przestała przynosić korzyści, podział gruntów stał się sposobem na ich racjonalne spożytkowanie. Kelichenowie założyli przy tym, że około 10% powierzchni majątku posłuży celom użytku publicznego. Twórcą ogólnej idei miasta ogrodu był brytyjski planista Ebenezer Howard. W dobie rewolucji przemysłowej, zanieczyszczeń, ciasnoty i braku zieleni w miastach szukał urbanistycznego rozwiązania, którego istotą było połączenie najlepszych dla człowieka cech miast i wsi. Dostępności miejsc pracy, budynków użyteczności publicznej, zieleni i przestrzeni służącej rekreacji i odpoczynkowi. Planistami włochowskiego założenia byli architekt i profesor Politechniki Warszawskiej Franciszek Krzywda-Polkowski oraz mierniczy przysięgły Miłosław Kotyński. W latach 30. popularność Włoch znacznie wzrosła, a miasto Ogród przyciągało nie tylko warszawską inteligencję, lecz również robotników zatrudnianych w tutejszych zakładach i fabrykach oraz kolejarzy. Doprowadzona linia elektrycznych kolei dojazdowych zagwarantowała świetną komunikację ze śródmieściem stolicy. W 1938 roku Włochy uzyskały prawa miejskie jako spójny twór urbanistyczny, którego osią były dzisiejsze ulice Chrościckiego i Popularna. Twór, który dał swoim mieszkańcom pracę, rozrywkę, rekreację i wytchnienie.